Cześć, siemanko, to ja, Miki Skywalker i witam Was już w czwartym odcinku ze Stick War Legacy. Tak, też czekałem długo na ten odcinek. Już sami widzicie, ile w tym miejscu jest skrzyń. Widzę, że spodobała Wam się ta gierka, powiem szczerze. Mam dzisiaj nie 10, ale 9 skrzyń do otwarcia i plan na dzisiejszy odcinek jest następujący. Będziemy pokonywać olbrzymy z ziemi niczyjej i zobaczymy, ile będzie czasu, ale w każdym razie sobie zrobimy na pewno jedną albo dwie misje dodatkowe. Także no, jeśli Wam się film podobał, to zostawcie łapkę w górę, zostawcie suba, jeśli Wam się podobało. No i co? Właśnie zostawcie tą łapkę w górę. Miejmy nadzieję, że coś nam z pierwszej skrzynki poleci, także no, otwieramy i zobaczymy, co wyleci. 10 diaksów, lodowy górnik. Mamy... Cześć moi drodzy. Stała się bardzo smutna rzecz. Otworzyłem te 10 skrzynek i w dodatku jeszcze grałem, w sensie na odcinku normalnie pokonałem olbrzymów i zrobiliśmy jedną misję, ale to nagranie zostało, no, generalnie było zepsute i udało mi się tylko tamto zachować. Także no, moi drodzy, bardzo mi przykro. To zagramy sobie jeszcze raz to, co wtedy zrobiłem. No i co, no, bardzo przepraszam, no te skrzynki też, no powiem Wam, co wleciało. Generalnie tak, wleciało po pierwsze jeden taki giant, taki stone'owy, leciało mnóstwo tego, leciało mnóstwo trochę tego, trochę tego, trochę tego. Wyleciało, dużo było szaleństwo włóczników, oczywiście gemy, gorączka złota górników, szaleństwo włóczników, tego też było dużo. I ze skinów to słuchajcie, no bardzo mi przykro, że tylko pierwsza skrzynka. Jak widzieliście, z pierwszej skrzynki dropnął lawowy włócznik, dropnął liściasty włócznik i lodowy górnik. Potem jeszcze dropnął lodowy giant, lodowy łucznik i dziki łucznik. Przepraszam Was bardzo za to, że nie mogliście tego widzieć, ale właśnie zmieniłem sobie apkę do nagrywania, bo wyobraźcie sobie, co by się stało, jakby na przykład mi pokazało, że film uszkodzony jest, abym nagrywał opening z Brawl Stars i bym na tym openingu na przykład legendę dropnął. Wyobrażacie sobie? No to by było straszne po prostu. Tak, ale przygotowałem jedną skrzynię, więc no, wiem, że to nie jest nic takiego, ale no, dobra, otwieramy. No, przepraszam Was bardzo, to się więcej nie powtórzy.
Ale dobre dropy. To drugie to jest gryf wielki, to jest kozackie. To już wiecie, co to jest. Przewódca wszystkich olbrzymów. To pierwsze to jest, że leczy wszystkie jednostki, a reszta to wiecie. Tak, jeszcze na samym wstępie prosiłbym Was, jeśli spodobał Wam się film, nie wiem, czy to już mówiłem wtedy, ale w każdym razie stawcie łapkę w górę, jeśli Wam się podobało. Tak, chyba to mówiłem. Dobra, no nieważne, w każdym razie no. Zrobię teraz to, co robiłem na tamtym odcinku, czyli pokonamy sobie olbrzymów z ziemi niczyjej i zrobimy pierwszą misję dodatkową, także lecimy z tym. Przepraszam Was najmocniej. Według legend tubylcy żyjący na ziemi niczyjej to potwory o ogromnych rozmiarach. Także no, od razu górnik, mieczyk. Moja strategia na nich jest taka, że od razu miecza wystawiam. Jeszcze oczywiście łucznicy też, ale generalnie taki jeden miecz albo włócznik może pokonać z łatwością takiego jednego olbrzyma. Zaraz zresztą sami zobaczycie, bo wystarczy atakować od tyłu, tak żeby on cię nie trafił. Wtedy jest git. Stawimy sobie włócznika jeszcze. Idziemy od razu. Oni zaraz będą uciekać, bo nie mają Giantsa. A nie, nie uciekają, bo właśnie wystawili Giantsa. Pięknie mi się udał ten skok, muszę przyznać. Dobra, tutaj źle to zrobiłem. Ojej, źle. Trafił mnie. Łucznik i jeszcze jeden miecz potem. I patrzcie, i teraz właśnie to jest ta taktyka. Hop. Hop. Mieczyk. Hop. Hop. Dobra, dwa ciosy zadałem. Dobra, górnik ich padł. Chyba zaraz padnie już ten giant. Dobra, tutaj zaraz będą we mnie strzelać. Ten łucznik i włócznik. Mogę tutaj bardzo łatwo i szybko paść, więc tutaj sobie trochę się pobawię z nimi. Generalnie, no fajne to tamte były win. No, bardzo żałuję, że nie mogliście ich zobaczyć. No ale cóż, no. Niestety ta moja głupia aplikacja do montowania. A, i w ogóle chciałem wam powiedzieć, że usunąłem Bedwarsy, żeby sobie miejsce zaoszczędzić. Oczywiście, no zainstaluję sobie je potem, ale coś tam zrobiłem w tych Bedwarsach, więc no jestem bardzo zły, nie wiem o co chodzi właściwie z tym moim miejscem w telefonie, no ale no nieważne, no krytycznie potrzebuję tego miejsca, a jednocześnie mam bardzo, ale to małe rzeczy. Mogę wam kiedyś pokazać, jeśli chcecie.
Dobrze, no oni tutaj sobie zmarnują czas, a ja tutaj... A tutaj nawet mi nie zadali ani jednego obrażenia, a ja tutaj sobie armię zbieram. Źle. To było złe, tak jak myślałem. Dobra, a niech będzie ten włócznik teraz pójdzie na wojnę. Jednego miecza i zaraz jeszcze łuczników będziemy stawiać. Hop. Witam, witam was. Że uda mi się włócznią cisnąć? Nie, nie uda mi się. Dobra, no i tym... No i teraz tym włócznikiem będziemy tutaj posąg nawalać. Spróbujemy włócznią cisnąć posąg. Nie chcę. No kurczę, no ja chcę włócznią cisnąć. Ja nie cisnę tą włócznią po prostu. Chwila, musimy się życie... No kurczę, blaszka, no. Zaraz mi zginie ten włócznik. Nie potrafię włócznią cisnąć. No i znowu dostałem. Dobrze, teraz się udało, nice. Pięknie, dostał posąg ich. Dobra, teraz zbieramy na włócznika, bo ten ma już mało życia, tak jak widzicie. Dostałem znowu, bo zdążyłem zauważyć czerwone cyferki. Hop, stawiamy. Włócznik. Au, dostałem. Dobra, wiecie co? Dobra, posiłki wezwał. Dobra, i spróbujemy tym włócznikiem tutaj jeszcze coś zrobić. Bo na razie nie, weźmiemy sobie tego włócznika. Włócznik. W ogóle już mają tak dużo górników, że jeden górnik chce iść do nas. Tutaj akurat mam czas, nikt we mnie nie strzela. Pięknie, pięknie dostał. W sensie, no, dostanę po prostu. Ale tutaj jeden giant ładnie oberwał. No tutaj właśnie jak jest ich dwóch, to już jest problem, bo jak jest jeden, to łatwo. O, teraz oberwę.
Dobrze, jeden już ginie. Jeden już ginie tak czy siak, bo został podpalony. Ale idzie kolejny. Oj, dostanę. Łucznik, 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 łucznik. Kurczę, dostanę. Zaraz dojdzie im jeszcze trzeci giant. No oni mają za dużo tych cholernych górników. Dobrze, dostał. Jeden. Zginął od razu. Ale ten włócznik już długo nie pożyje. No ale tutaj, jak to jest, że ja dostaję? Dobra, trzeba tych górników się pozbyć. Oj, źle. Teraz bardzo źle. Już trzech ich jest. Aj, ginę. Posąg, posąg, przynajmniej raz posąg chcę. Ja nie wierzę. Oj, oj, oj. Nie, źle. Nie, ginę, ginę. Mamy jeszcze dużo tego. A tak to daje ten dziwny cios jakiś. Pięknie, pięknie oberwał. Dobra, niech jeden nawet pójdzie. Z jednym sobie dam radę. Oj, dwóch idzie. Nie. Jezu, jak źle. Dobra, kolejny łucznik. Kolejny łucznik. W ogóle zaraz będziemy mogli ich już wykończyć, bo chcę tego jednego wykończyć już. Kurczę, czwarty idzie. No, trafiłem nie tego, co chciałem, ale trudno. Jeszcze mamy jednego włócznika z włócznią. A zaraz będziemy mieli jeszcze jednego. Dobra, to masz mało życia. Jezu, ale widzieliście, jak mnie odepchnął normalnie? Dobra, chcę trafić jednego z tych, co mają mało życia. Dobrze. Oj. To źle, źle, źle. Jeszcze raz źle. Dobra, wiecie co? Chyba zaatakuję. Ale nie biorę tego łucznika, tylko tego właśnie, tego co ma włócznię.
Patrzcie, jak teraz będą szybko padać. Aj. Dobra. Nie mają szans. Nie, ja chcę... Dobrze. Jeszcze włócznię udało mi się cisnąć. No i nice. Właśnie tak się wygrywa. Barbarzyńcy mieszkający na ziemi niczyjej zostali pokonani. Olbrzymy mogą nam się przydać podczas przyszłych bitew. I teraz właśnie odblokowaliśmy naszego Giantsa. Także no, teraz będziemy walczyli... Kurczę, jakaś reklama głupia. Jezu, to głupie. Nie, nie będę wykonywał misji. Włączyłem internet, nie powinno być tych reklam. I pierwsza misja, ile to się już nagrywa? 12 minut, bo akurat. Zaatakuj obóz magów rebeliantów. W odbiciu ich ziemi magobójcy skapitulowali pod jednym warunkiem. Wszystkie ich kobiety miały otrzymać wolność. Niektórzy przywódcy magobójców uciekli razem z nimi. Od tego czasu kobiety rozwijają sztukę magicznego leczenia, wykorzystując potężne, opracowane przez siebie zaklęcia. Podbici przez nas magobójcy odmawiają walki w naszym imieniu. Odzyskaj kontrolę nad magami i na morty. No i teraz nie mamy jeszcze ani giantsów, ani magów nawet. Ale magowie to nie są zbyt potrzebni. Natomiast giantsy by się przydali. Natomiast te kobiety niby to są te merice, te takie, no, w takim szlafroczku. No i one właśnie potrafią leczyć także siebie. Także no, nie jest to zbyt łatwe, bo one mogą leczyć tych magów swoich. Ale dobra, no ja mam w dodatku tych zamrażających łuczników i w ten sposób mogę zamrażać tego Merica. Już nikogo nie będziesz leczył, Mericu jeden. No i jak się pozbędę wszystkich górników, to wystarczy posiłki. Jak już wezwie, to potem trzeba tylko z posiłkami się uporać, czyli mnóstwo mericów i jeden mag. I dalej to już będzie łatwo. Generalnie to proste, to jest proste. Uciekacie? Tak, uciekacie. No i to chyba takie ale niestety się już nie uda. Ajajaj, kurde, źle to zrobiłem. Źle to zrobiłem, moi drodzy. Bo samych łuczników wystawiamy, bo łucznicy to jest najlepsza strategia. Zwłaszcza jak mam tych łuczników zamrażających właśnie. Nie. Ja tutaj was tylko powykańczam i nic wam nie zrobię. Nie, ale ja chcę tego górnika trafić w końcu. Ginie.
Ginie. Ten też zginie. Nie, nie ginie. Na razie przynajmniej. Dobra, trzeba tego maga zamrozić, bo tych sługusi to potrafią być nawet silni. Mag, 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 tak mało życia. Nie, oni nie mogą wystawić mericów. Ten mag musi umrzeć. I to szybko. Ja tutaj muszę jak najszybciej zabić tego głupka. Górnik dostał. Merica mają, bo tam leczą się. Muszę tego Merica zabić, no. Czy ty właśnie mnie atakujesz? Nie. O, padł, świetnie. Tam z tyłu Meric jest właśnie. Meric nic nie pomoże, jak... Kurde, już dwóch wystawili. Jak mają bardzo mało życia. No i teraz właśnie jest problem, bo one się będą leczyć nawzajem. Nie powinienem był dopuścić do takiej sytuacji. Ale dobra, dobra, jestem na plus tutaj. Padł jeden i drugi też zaraz padnie. No i co, Meric? No i co? Nic nie zrobisz. Zaraz. Zginiesz. Dobra, jeszcze tylko ci górnicy. I dalej to już wystarczy poczekać na posiłki. Kurde, nie lecz mi tego górnika. Meric. A, jeszcze wtedy zapomniałem o tym, ale jak będą posiłki, to ogólnie posąg będzie się bronił przy pomocy lasera, czyli to, co jest działo w posągu właśnie i nie jest wtedy zbyt fajnie i właśnie wtedy mi ten łucznik bardzo szybko padł. Kurczę, no nie leczcie się nawzajem. Przestańcie się leczyć. Padniesz. Papa. Jezu, jak ile ja mogę tych łuczników powystawiać. Dobra, ciebie też trzeba szybko zabić. Górnik nie zasłania mi tutaj miejsca. Dobra, padł. Bum. Bum. I bum, giniesz. Meric, głupi Meric kolejny. No, możesz wyjść. Ja muszę cię zabić. Wiesz o tym. Dobra, chodź. Chodź, pozwolę ci wyjść. Bo tak to nie mogę cię zabić. Nie, ja nawet nie będę zabijał tych górników. Muszę w pierwszej kolejności Merica zabić. Giniesz. Pa, Meric. Nie. Łucznik. Dobra, już dokończę tego górnika. Nie, nie będziesz mi tutaj leczyła. Ginie. No i tak zajmuje to dłużej niż powinno. Ale i tak zaraz będą żywi. O, wszyscy.
Dobra, nie w ten górnik, co chciałem. Trafiłem, ale nieważne. Ma tylko 3 górników. Do maga im pewnie jeszcze trochę brakuje. Chociaż dziwne, że nie uciekają tak swoją drogą. Czyżby już maga wystawiali? W sensie, czyżby im się już mag respi? No dobra, nawet jak im się respi, to on nic mi nie zrobi przecież. Nie, nie chcę w posąg trafiać. Muszę pamiętać, że właśnie posiłki to przy posiłkach posąg będzie już się przy laserze bronił. Więc mi nie zdejmie ten laser na jednego hita. Kurczę, nie chciałem wcale przestać kontrolować tego łucznika. Dobra, jeszcze tylko dwóch górników. Dobra, trzech. Oni nawet nie mogą magów wystawiać, bo muszą się skupić na respieniu tych górników. Ciekawe swoją drogą, czy oni mają jakiś tam limit wystawiania tych swoich mericów. Głupich. Nigdzie nie będziesz kopał. Już nic nie wykopiesz. Nigdy. Przenigdy. Atakujemy. Bo to już jest ostatni górnik, nic, który nic nie robi. No to papa. A jeszcze jednego górnika zdążyli wystawić. No to trudno. O kurczę, musiał się schować, no. Ja nie mogę. Ja już odchodzę, bo zaraz posiłki będą, a nie chcemy zginąć podczas tych posiłków. Właśnie. Widzicie, ten posąg ma te oczy właśnie. Takie. Fajne. Czy ten posąg leczy też ich? Nawet nie zauważyłem, ale dobra, nieważne. Dobra, Merica wyzwali, ale Meric to mnie nawet teraz nie interesuje, bo już nie będzie, nie ma kogo leczyć po prostu. No i widzicie, jak łatwo. Wystarczy samych łuczników wystawiać. I łucznicy to jest po prostu, jak jest ich dużo, to nic ich nie powstrzyma właściwie. No chyba że jest bardzo dużo giantów albo bardzo dużo włóczników, to wtedy tak, ale generalnie no mało co może ich powstrzymać. Także no. Zdobyłem potężną leczniczą moc Meric, to właśnie wtedy zdobyliśmy, jak pierwszy raz zabiliśmy. Także no, ten odcinek trwa mniej więcej tyle, ile poprzedni, 20 minut. Przepraszam Was bardzo właśnie, że te skrzynki nie widzieliście. No ale co? No i tak mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę. Ja już się z Wami żegnam. Widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się i pa pa. Na razie.